Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do piątego odcinka gier z mojej kolekcji na Xboxa 360. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać gierkę przygodową, a mianowicie grę pod tytułem Fable 2. Oznaczenie wiekowe tej gierki jest PEGI 15. Gierka jest w angielskiej wersji językowej z polskimi napisami. Ja akurat taką mam. Jak widzicie, w środku mamy dość grubą książeczkę, płytkę w bardzo dobrym stanie. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie ten tytuł w kolekcji, czy już sobie go przeszliście i jakie macie wrażenia z tego tytułu. Ja się świetnie bawię w ten tytuł. To jest taka typowa przygodówka. W następnym odcinku pokażę wam gierkę GTA 4. Także subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. Na razie trzymajcie się i cześć. Hej, hej, do następnego odcinka.